Lepiej niż wy na tych swoich gównowartych występach.
Dobrze, dobrze to mówisz.
<laughs>
Dobrze, dobrze to mówisz. Na pewno ci teraz wezmą, nie?
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.
Liczyłeś, że w walentynki przyjdzie na ciebie kiedyś sto osób?
W życiu nie sądziłem, że ktokolwiek przyjdzie na walentynki ze mną, nawet jedna osoba. A tu proszę, zaskoczenie.
Moja żona przyjdzie na ciebie w walentynki. I na mnie, ale na ciebie też.
Wow. Wow, bardzo miłe, bardzo miłe. Eee, słucham?
Czemu to jest miłe dla ciebie? Czemu to jest miłe dla ciebie?
Słuchaj, aprobata każdej żony jest dla mnie interesująca. <laughs> Nazywam się... Nie, to wytniemy, ale...
Nie wytnę tego, co ty?
<laughs>
Ten odcinek vloga jest bez autoryzacji.
Wydaje mi się, że to będzie największa liczba ludzi naraz, którzy byli na litości kiedykolwiek.
No nie, w Warszawie było więcej.
Merek.
Na festiwalu komedii.
A dobra, racja. Zapomniałem, że było pięćset pięćdziesiąt ludzi.
Krzysiek liczy przychód, ale bez kosztów. On wiesz, on, on, nie, dla niego nie jest ważny dochód, dla niego jest ważny przychód.
Bo dla Krzyśka ważne jest to, co je, a nie czym sra, czyli przychody, a nie odchody.
Czy po Wolskim spodziewałem się takiej metafory finansowej akurat?
Łukasz, ekonomista.
Chłopaki, mam do was jedną prośbę do vloga. Moglibyście się pocałować?
Nie. Dlaczego? Mogę, czekaj, mogę ciebie, czekaj.
Nie, ale możemy zmusić...
Chodź.
O nie! O.
Możemy zmusić ciebie, żebyś pocałował nas w dupę.
Co? Czemu tak brzydko mówisz? Widzowie vloga cię nienawidzą.
Nie jest brzydko.
Jest?
Widzowie vloga mówią: Wolski najgorszy, wytnij Wolskiego, bez Wolskiego najlepiej.
Nikt tak nie napisał.
Co?
Nikt tak nie napisał.
I jeszcze nie, bo w ogóle jeszcze tego, tego jeszcze nie ma na vlogu. Tak naprawdę to, to co ja teraz mówię, to to nie jest to, co wy teraz co wy oglądacie. Bo to, co ja mówię, było wcześniej. Teraz zdradziłem wam, jak działa Tomka vlog. To nie jest na żywo.
A jak Krzysiek jest w moim vlogu, to czy wtedy mój vlog staje się socjowlogiem?
Krzysiek, Krzyśku z przeszłości, słuchaj, nie, jak będziesz kupował kwiatki w Żabce, zdejmij opakowanie. W sensie zdejmij, bo to jest napisane wiązanka kwiatowa, jest logo Żabki. Będzie źle wyglądało, ona to zauważy, zdejmij to. Słyszysz? To będzie w, przeszło- w przyszłości. To chuj, dobra.
Tak, Krzysiek, weź. No, Krzysiek nie, nie rozróżnia, on Krzysiek po prostu się porusza po linii czasu, nie w tą stronę.
Kurwa.
Po prostu.
<laughs> Jestem ignorantem. A nie, sekundę, bo...
Po całym w dupę.
Eee, zaraz. Jestem pan dźwiękowy. Jeszcze jedna kwestia.
Nic to chciałeś Krzyśka. Ten vlog stracił bardzo dużo w tym momencie. Dla mnie najważniejsze na walentynki? Mm, żeby minęły. Lubię wspominać walentynki. To, co ludzie oglądali, już było. Ja już będę mógł to wspominać, rozumiesz? Ja teraz cieszę się, że są walentynki, ale ludzie oglądając to nie będą wiedzieli, że to już było, więc ja będę wspominał, rozumiesz? Ja sięgnąłem do przodu, zagiąłem czasoprzestrzeń i ja już im mówię, co będę robił w momencie, kiedy oni będą to oglądali.
Łukasz Wolski, bardzo mądra osoba.
Czemu pytam? Bo chodzi o to, że ja kiedyś dla jaj zalogowałem się na Tindera jako kobieta, nie? I żeby sobie chłopów poprzeglądać po prostu, nie?
Kasparek się Grinder nazywa, wchodzisz i masz samych chłopów.
Nie, właśnie nie. Nie chciałem, bo tam, czekaj, źle to wygląda, jak mówię to w tych ciuchach, ale... Yy...
Ale czekaj, zalogowałeś się jako kobieta i dałeś swoje zdjęcia?
Najgorsze z romansem?
Z twoją miłosną historią.
To ja na scenę zachowam coś. Do zrandkowania bardziej. Na randce yy, nie chciała mi powiedzieć, że nic z tego nie będzie, więc mówiła naokoło, a ja nie rozumiałem, że to jest jawne. Nie, stary, z tego nic nie będzie. <laughs> Pamiętam jedną rzecz, że jak mi ktoś powiedział, jakąś taką radę dał, nie? To mi tak mówi, jak się umówi z jakąś dziewczyną, to nieważne co będzie, czym co się zajmuje w życiu, to żeby jakby mówić o tym w taki pozytywny sposób. To nie jest mój konik, wrażliwość na innych i ja jak coś myślę, to raczej powiem, nie? Wziąłem to do siebie, żeby tak dopytywać o nią i tak dalej. I laska się okazała nauczycielem. Ja tak zacząłem mówić tam, że kurde, fajnie, odpowiedzialny zawód, coś tam, coś tam, coś tam, coś. No i laska w pół godziny mówi, że musi jechać tam do znajomych. Ja mówię, kurczę, to coś się stało, tak dalej, wiesz, nie? I tak zacząłem dopytywać, kurwa. A laska po prostu nie miała mi odwagi w twarz powiedzieć, że daj mi kosza, kurwa. Ja się potem jej pytałem. Tak, ja jej się potem pytałem. Tak napisałem do niej parę razy, mówię, kurczę, czy wszystko w porządku, tam u tych znajomych, coś tam, coś tam. I ona dopiero gdzieś po miesiącu, jak jej chyba ze trzeci raz jej napisałem, to powiedziała, człowieku, kurwa, nie spotkamy się więcej. <laughs>
Ty, a Krzysiek, jak ty byś był na randce z Wolskim i chciałbyś go zbyć?
No. Powiedziałbym po prostu, bo ja to tak, chociaż nie, zależy, jak ja dzisiaj to bym powiedział, ale ja tam, nie wiem, jeszcze z pięć lat temu to bym kombinował i znając siebie, nakłamałbym.
Załóżmy hipotetyczną sytuację, że jesteś na randce z Wolskim pierwszej, w walentynki, w aquaparku.
No. Mhm. No.
I
Okej.
W aquaparku.
zaprasza cię do sa... Tak, i Wolski...
Okay.
Tak.
Czyli drzew nie ma, nie ma gdzie spierdolić Kasparek.
Nie ma, nie ma.
Nie.
<laughs>
Na zjeżdżalniu. <laughs> Co najwyżej. Zgubiłbym cię na tej dużej zjeżdżalni. Ale...
I Wolski zaprasza cię do sauny.
No.
Co robisz?
Takie fajne rzeczy marnujesz teraz na, na vlogach, kurwa, zamiast na scenie robić.
Tak. Kłamię, że ja nie mogę do sauny, bo mam nadciśnienie i jak tam pójdę, to bardzo prawdopodobne, że zemdleję. A nie mam ze sobą mojego pakietu pomocy medycznej.
A Wolski mówi: słuchaj Krzysiek, w ogóle się tym nie przejmuj. Jak zemdlejesz, to dla mnie nawet lepiej.
Tym bardziej nie pójdę.
Człowiek, ja bym mówił, ja ci mogę objąć moim pakietem.
<laughs> Tutaj bym się zaśmiał i bym rozważył temat.
To nie byłby...
<laughs>
No by, o kurde, jednak może coś stracę, nie? Nie?
No, no, no.
O!
Nie, ja myślał, że jak rzucam takie teksty, to może sobie coś zapiszę, to pójdę.
E, to...
<laughs>
Co ty robisz teraz?
Pokazuję Krzyśka ludziom.
Nie wiem, może to, może to dobrze wyglądało przy tym.
W jaki sposób? Co zdjęcia cykałeś? Ja bym Krzyśkowi dał wszystko. W dwa tysiące dziewiętnastym roku w walentynki wyskoczyło mi na Facebooku na koncercie Brodki byłem w w dwa tysiące dziewiętnastym roku. I co ciekawe, z koleżanką wtedy, to wtedy dwa tysiące dziewiętnasty rok, luty, to było cztery miesiące od mojego pierwszego open mic'a i powiedziałem jej wtedy, że zakładam się, że kiedyś w Ajsie wystąpię.
A która płyta to była?
I co? I wystąpiłem w Ajsie.
Wystąpiłeś w Wajsie?
Byłem na Ajsie, w Ajsie na y, stand-up festival y, na supporcie.
A, no tak. Ja byłem w Ajsie, jak supportowałem Olkę Szczęśniak. Tomek, a ty byłeś w Ajsie? Byłeś?
Byłem, byłem.
Kiedy?
No ja oglądałem Kupichę z trybun.
<laughs> No to fajnie.
Bawiłem się w chuj dobrze, lepiej niż wy na tych swoich gównowartych występach.
Dobrze, dobrze to mówisz?
<laughs>
Dobrze, dobrze to mówisz. Na pewno ci teraz wezmą, nie? Dobrze, no jeden mniej, no w kolejce.
Co?
Jest to świat bezduszny.
Tak jesteś mądry? A jak będą mówić, żebyś skoczył, to też skoczysz?
Zależy gdzie. Na support? Zajebiście. Są tak w miarę plastyczne. Możesz mi je zagiąć troszkę do tyłu?
Zagiąć ci skrzydła?
Troszkę. O. Kurwa, chyba jest gorzej.
Czemu? Fajnie jest. A po, stań przodem. Dobra, trochę mało widać, czekaj. Bo tak widać też... A stań prosto. Tak, bo tak widać też, jak jesteś prosto, więc lepiej.
Dobra.
A stań bokiem. Kurde, a wtedy bokiem są. Ale nie, no bo będziesz w większości będziesz stał prosto, nie?
Ale będę stał prosto, większość do ludzi, nie?
Love Angel.
<laughs>
To jest dobry nickname dla osoby e, świadczącej usługi seksualne. Legalnie oczywiście.
W rozsądnych cenach.
Wiesz, Krzysiek, że mógłbyś to robić w nieopodatkowany sposób?
Ale to wymaga dużo pracy. Trudno by mi to było robić na moich warunkach po prostu.
Ja generalnie byłem niezręczną względnie osobą e, w takich romantycznych sytuacjach.
Na szczęście z tego wyrosłeś.
Stary, ja miałem dwadzieścia trzy lata i poprosiłem dziewczynę o chodzenie. Puszczając z telefonu, kurwa, Nothing Else Matters na plantach. Wiesz, jakie w tamtych latach były głośniki?
Czytałeś, że będą znowu z Poznania ludzie jechali specjalnie?
Tak, tak, tak.
O, tak jest! Krzysztof Kasparek! Uh.
A, kod na dzisiaj, w sensie, żeby mieć dwadzieścia procent zniżki, to bezrobocie dwa, dwa, dwa tysiące dwa.
dwa tysiące dwa?
Czyli bezrobocie, wszystko kapslokiem.
Bezrobocie w przeszłości.
Tak, bezro...
Kto,
Czyli dwa zero zero dwa też kapslokiem?
Tak.
kto, kto wtedy rządził?
dwa tysiące dwa kapslokiem?
W dwa tysiące drugim?
No,
Jak piszesz dwa tysiące dwa kapslokiem, to wyjdą jakieś dziwne znaczki.
Kto rządził w dwa tysiące drugim?
wielkimi literami to są.
W dwa tysiące drugim roku w Polsce S L D.
I było bezrobocie? Było, oczywiście, że tak.
Maja, w tej czapce wyglądasz tak, że nie mam wątpliwości, że jesteś z produkcji. <laughs> Każdy element tego stroju mówi montaż.
Tak jest. Mamy cię. E, Krzysztof Kasparek, Litości walentynkowe, co myślisz?
Słuchaj, myślę, że będzie znakomita zabawa. Właśnie trwa reżyseria świetlna. Jesteśmy już po próbie dźwięku i zostało jeszcze siedem plus godzinę. sześćdziesiąt siedem minut. Myślę, że będzie znakomicie. Jeżeli ktoś stwierdził, że randka w walentynki z chłopakami z Litości to dobry pomysł, gratuluję.
Czy Wolski i ja to są dwie osoby, z którymi chciałeś spędzić walentynki zawsze?
Słuchaj, e, poprzednie, poprzednie i jeszcze poprzednie walentynki spędzałem z panią Aleksandrą Szczęśniak. Więc no, słuchaj, raz się wygrywa, raz się przegrywa. <laughs> Co mogę powiedzieć?
W sensie przez ostatnie lata przegrywałeś i w końcu udało ci się wygrać.
Tak. Mhm.
Tak?
Mhm.
No, uważaj.
Tomek, co ty tu masz wokół szyi?
Co?
Co to się stało?
Narośl.
<laughs> Narośl? Myślałem, że bardzo dużo trenowałeś kaptury i mięśnie karku i tak przybydliłeś.
Trenowałem Kung Fu Pandę.
<laughs> Długo to jeszcze będziesz nosił?
Trzy dni.
Wow! I co, do spania możesz to ściągać, czy też musisz mieć?
Tak, na występ też zdejmę.
A, no to spoko.
<laughs> Za dużo by to było. Za dużo beki z jednej osoby.
Jakbyś miał, jakbyś miał taką napompowaną koszulkę, to razem z tym, jakbyś do tego miał golf, byś wyglądał jak kawał skurwysyna.
Ludzik myślałem tak.
<laughs> Albo ludzik myślał. Jak tam ci dzisiaj dzień minął?
W tym kołnierzu każdy dzień mija wspaniale.
No, zrobiłeś coś ciekawego?
Tak, pracowałem przez cały dzień. Byłem na spacerze z Guciem.
O, jakie rejony?
Super opcja.
Jakie rejony?
Zalew Nowohucki.
Coś ciekawego?
Woda, zamarznięta woda i food truck z kawą, który jest jedynym otwartym food truckiem w zimie.
O, jak się nazywa food truck? Może polecisz?
Z kawą.
Szanowni Państwo, Tomasz Machnicki, influencer.
Ja tam kiedyś przyszedłem, jak pierwszy raz, czy tam któryś z pierwszych razów byłem i podchodzę, tam wiesz, jest wybór niesamowity tych kaw, nie? Różnych. I ja mówię, dzień dobry, poproszę kawę. Proszę pana, nie ma nic innego, proszę wybrać, jaką pan chce kawę, bo inaczej będę musiała pana, znaczy nie powiedziała tego, ale widziałem to w jej oczach.
A czy powiedziałeś jej, proszę pani, jaki przelew?
Śmierć.
Tu jest zalew.
A ona powiedziała, takie żarty to Krzysztof Kasparek, komedia na Facebooku, proszę zasubskrybować jego profil, a nie mi tutaj odwalać jajca, jak ja pracuję, tylko sobie proszę wybrać kawę.
Znakomity wybór.
Ale cię zareklamowałem spontanicznie, nie? Jest Łukasz Wolski, proszę Państwa.
Wow.
I jego brzuch, który się wyróżnia w kadrze, proszę bardzo.
Tak jest.
Pluję w mikrofon, więc te wybuchowe <clears throat> będą istotne. Raz, dwa, raz, raz, dwa, raz, siedem, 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 popek, popek, popek. P, B, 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 P, B. Raz, dwa, raz, raz, dwa, raz. Tak jest, proszę Państwa. Tak wygląda gość hipochondryka. Jak ci głodno, jak ci źle, załóż sobie dwa gorset. Tak jest, proszę Państwa. Tomek zimą chodzi w gorsecie i ewentualnie bandażu na głowie. Ja tam jestem, ja tam jestem, ja jestem piątego marca.
Raz, dwa, trzy, trzy, dwa, trzy, dwa, trzy, dwa, trzy, dwa.
Mamy wiersz?
Okej, czekaj,
Ja
Szyb,
czekaj, czekaj, czekaj.
pierdolę.
szybciej znaleźli twój wiersz.
Oni mają wiersz Szymona.
Jeśli do niej to wysłał, to będzie doskonałe.
Wysłał go jednemu z kuzynów. To jest trzeci kuzyn, człowieku.
Czekaj, czekaj, yy, dobra.
Kurwa, to jest piękne.
Dobra, dobra.
Chłopaki, dobrze, to ja to czytam, kurwa, ja się wzruszyłem już.
Dobrze.
Przeczytałem pierwsze zdanie.
A to jest twój wiersz do niej? Nie, jasne, tak.
To jest, ty jesteś autorem tego wiersza? Jesteś autorem tego wiersza?
Aha!
Ja pier... powiem ci, stary.
To słuchaj, to, to jest wiersz do twojej byłej?
Kurwa, jeszcze stanę wyżej.
Wow, dobra, okej.
Wow!
Wiersz do twojej byłej to jest? O kurwa, powiem ci.
Dobra, okej. To dobra stawka, dawaj to.
Chłopaki, za trzy minuty zaczynamy.
Dupa cycki, dupa cycki, dupa
Ostatnie słowa.
Już padły.
cycki, dupa cycki. Mamy się nie rucha. Dupa cycki, dupa cycki,
Ja wszystko się z Łukaszem zgadzam.
Zgadza się?
dupa cycki,
Tak.
Czyli najważniejsze są?
dupa cycki, dupa cycki, dupa cycki, dupa cycki, dupa cycki.
Dobra zabawa. Właśnie tak.